Terme di Saturnia to zyskujące coraz większą popularność naturalne i darmowe baseny termalne znajdujące się w Toskanii. W uproszczeniu pomiędzy Rzymem a Florencją. Woda bogata w minerały posiada właściwości lecznicze oraz terapeutyczne, ponadto poprawia wygląd naszej skóry. Temperatura wody wynosi 37,5 stopnia Celsjusza praktycznie przez cały rok. Możecie odwiedzić to miejsce nawet zimą. Morsowanie przy temperaturze wody powyżej 30 stopni nie brzmi źle. Latem, nawet podczas upałów, jest tutaj również bardzo przyjemnie. Nie odczuwa się tego, że jest duszno. Miejsce to jest niesamowicie fotogeniczne i idealnie nadaje się na sesję zdjęciową, szczególnie o wschodzie albo zachodzie słońca. Dodam jednak, że nawet o takich mniej popularnych godzinach wciąż może być tutaj sporo ludzi. Kamienie są dosyć gładkie, a w środku basenów znajdują się takie malutkie kamyczki. Myślę, że najlepiej chodzi się tutaj boso, chyba że trzymacie w ręce aparat albo telefon, to wtedy lepiej ubrać klapki dla lepszej stabilizacji i żeby się nie wywrócić. Według legendy podczas starcia Jowisza z Saturnem piorun uderzył w ziemię i tak powstało źródło wody termalnej. Jowisz to oczywiście odpowiednik Zeusa, natomiast Saturn był ojcem Jowisza i bogiem czasu. Geologowie mają jednak własną teorię. Według nich wysoka temperatura wody spowodowana jest aktywnością sejsmiczną. Miejsce, o którym mówię, z charakterystycznym wodospadem, basenami i budynkiem starego młyna, nazywa się Cascade del Mulino i taką też nazwę powinniście wpisać w Google Maps. Jeśli wpiszecie Terme di Saturnia, to dotrzecie do hotelu, gdzie zlokalizowane jest źródło wody termalnej. Kaskady znajdują się mniej więcej kilometr dalej. W hotelu również znajdują się baseny termalne, jednak jest to już znacznie droższa opcja. Do Cascade del Mulino możecie wejść za darmo, płatny jest tylko parking. Woda ma stały przepływ, dzięki temu cały czas jest czysta i naturalnie się filtruje. Można powiedzieć, że miejsce to powstało naturalnie, ale myślę, że jest to lekko naciągane. Ludzie mieli na pewno duży udział w ustawianiu tych kamieni. Naturalnym procesem jest jednak odkładanie się osadów wapiennych i innych minerałów, co można zobaczyć nawet na roślinach. To właśnie ten proces spaja kamienie w basenach Cascade del Mulino. Proces ten zachodzi dosyć szybko, więc miejsce to cały czas lekko się zmienia. Woda w basenach nie jest głęboka i nadaje się raczej do tego, żeby tam posiedzieć albo się położyć. Jeśli chcielibyście popływać albo po prostu wskoczyć do głębszej wody, to takie miejsce znajduje się nad młynem i wodospadem. Woda tam jest znacznie głębsza i bardzo polecam to miejsce. Bez obaw, nie ma tam nurtu, a mimo to są jeszcze takie liny zabezpieczające, żeby nikt nie wypłynął wodospadem. W górnej części znajdują się również naturalne zjeżdżalnie, chociaż nie są aż tak gładkie i wyprofilowane jak zjeżdżalnie na basenach.
Terme di Saturnia to nie jedyne termy we Włoszech, ale na pewno najpopularniejsze i najładniejsze. Osobiście odwiedziłem również Bagni San Filippo, które także polecam. Ciekawym pomysłem jest nocna kąpiel. W pobliżu nie ma dużych miast, dlatego nie ma dużych zanieczyszczeń świetlnych. Może nawet uda Wam się zobaczyć drogę mleczną. Miałem okazję przeżyć coś takiego w Bagni San Filippo i zrobiło to na mnie naprawdę duże wrażenie. Ale nawet w nocy możecie tutaj spotkać ludzi, bo jak już mówiłem, miejsce to jest bardzo popularne. Jeżeli przyszedł Wam do głowy pomysł, aby przyjechać tutaj przed wschodem słońca i zobaczyć to miejsce zarówno w nocy, jak i za dnia, to pamiętajcie o czymś takim jak świt. Przykładowo, jeśli wschód słońca jest o godzinie 6, to o godzinie 5 zaczyna już się robić jasno i gwiazdy stają się słabo widoczne. Miejsce to chętnie odwiedzali starożytni Rzymianie. Podobno był tu nawet sam Oktawian August, czyli pierwszy cesarz i następca Juliusza Cezara. Woda ma właściwości bakteriobójcze, co wykorzystywane było przez rzymskich legionistów, chociaż częściej miejsce to odwiedzane było raczej przez elity. W średniowieczu sytuacja była dosyć zabawna, ponieważ z jednej strony zapach siarki, opary oraz wysoka temperatura sprawiły, że termy zaczęto nazywać bramą do piekła. Natomiast z drugiej strony miejsce to chętnie odwiedzali pielgrzymi podczas swoich wędrówek. Termy zaczęły cieszyć się rosnącą popularnością w XIX wieku, gdy pojawiła się moda na spa. Jeśli podoba Wam się idea takiego dzikiego spa, możecie pomyśleć również o tym, żeby poszukać w okolicy bogatego w minerały błota. Polecam również usiąść pod wodospadem w ramach naturalnego hydromasażu. Jeśli obawiacie się nieprzyjemnego zapachu siarki, to mogę Was uspokoić. Zapach nie jest ani intensywny, ani nieprzyjemny. Siarka jednak skutecznie odstrasza owady. Dzięki temu nie musicie się obawiać, że coś Was ugryzie. Praktycznie zero komarów. Czasami jednak w wodzie możecie znaleźć takie maluteńkie, czerwone larwy ochotki. Praktycznie ich nie widać, ale bez obaw ten owad nie ugryzie Was, niezależnie czy pod postacią larwalną, czy jako postać dorosła, czyli imago, jest całkowicie niegroźny. Chociaż właściwie ochotka przypomina trochę komara, tylko z takimi pierzastymi czułkami. Jeżeli nosicie biżuterię, to koniecznie zdejmijcie ją przed wejściem do basenów termalnych. Związki mineralne bardzo negatywnie wpływają na metale szlachetne, szczególnie na srebro, które może zczernieć. W przeciwieństwie do chociażby Bagni San Filippo, woda nie zostawia na skórze mocnego osadu. Ale istnieje także możliwość skorzystania z pryszniców w budynku, który mijacie po drodze. Prysznice są płatne, toalety darmowe.
Właściwości regeneracyjne tego miejsca są naprawdę niesamowite. Odwiedziłem to miejsce podczas bardzo intensywnej wycieczki, o której na pewno pojawi się tutaj film. Mimo naprawdę dużego zmęczenia udało nam się tutaj odzyskać siły. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie, ponieważ zastanawiam się nad tworzeniem większej ilości tego typu materiałów. Elo!